No dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj trochę później. Zobaczcie, nowe krzesła przyjechały. 10 sztuk dodatkowych. No i przyjechał też na zwiat kto?
Chemik.
Chemik.
Przyjechałem, bo słyszałem, że się alkohol pojawił, więc ciągnęło coś mnie w te kierunki, a że miałem dzisiaj wolne, to...
No właśnie, tam się nos cię wodził i...
No i nie omyliłem się, już tutaj elegancko czekają.
Tak.
Tylko niestety coś tam muszę do pracy pójść, ale liczę, że tu otwarcie lada moment.
Poszło pinionków. Kurczę, zobacz. Czy tam zobaczcie. Dzień dobry, dzień dobry. Ja u fryzjera, ale jak jest gorąco? Jest gorąco, nie?
Jest ciepło, jest ciepło.
Co to jest? Jak nie leje, to ten...
Siem Reap też wczoraj cieplutko było.
Nie?
Ciebie kocham, więc...
No i co? O, właśnie Michał mi przywiózł mój modem. Dziękuję serdecznie.
Tu masz. O, tam jeszcze troszkę nolików zostało, ale to tak stopniowo.
Jakieś tam pierdoły, nie?
Największy tylko do tego ja się boję i trzeba wziąć chyba tuk-tuka, no to jest kawiarka, znaczy ten ekspres do kawy. Ale nie chcę tego na motorku wieźć, więc skończy się po prostu może ten.
No wiem, bo to tam to wszystko takie niby dobra firma, ale to wszystko delikatne jakieś te rzeczy, nie?
Więc lepiej to po prostu tuk-tukiem przywieźć.
No dobra, to ja przywiozę. Czy tam podjadę do ciebie. Nawet gdzieś mam twój klucz jeszcze, tylko nie muszę go znaleźć.
Tak, na spokojnie. I tak miejmy nadzieję, ludzie nie będą...
Czekajcie, pokazuję siebie, a to ciebie powinienem pokazywać.
Miejmy nadzieję, że nie kawę będą ludzie pili, tylko inne rzeczy.
Gdzie zrobię cenę zaporową na kawę, to...
On strasznie dużo wody zużywa, bo on się przepłukuje i przy uruchomieniu, i przy wyłączeniu. I...
Znaczy pewnie tam gdzieś jest jakaś w tym logika, ale faktycznie, żeby zrobić kawę, to tam z trzy filiżanki zamiast, znaczy na jedną filiżankę ze dwie dodatkowe idą na czyszczenie, nie?
Znaczy jest logika, tylko tak. Idzie na przepłukanie też, na ten.
A potem jak się kończy, to też się przepukuje jeszcze, nie?
Też. Znaczy to ma sens.
A potem jeszcze go trzeba pukać. No ale dobrze, dobrze, nie narzekajmy. No widocznie tak ma być, żeby było dobrze, no.
Tak, tak jest zaprojektowane.
Dobra.
A kiedy piwko ci przyjedzie, ma dołączyć dzisiaj zamawiasz.
Jutro, dzisiaj zamawiam.
Bo to już jest gotowe, nie? To mogę
Tak, wszystko jest, tylko beczkę. A, to pokażę. Tylko beczkę przywieź. Gdzie jest paluch? Tu. No tutaj beczki mogą stać, nie?
Bo to jest beczka i butla z gazem, tak? To w komplecie.
Tak. A gaz za darmo.
A, gaz jest za darmo.
No, tylko za piwo się płaci, nie? Także tak. Dobra, Fifi sobie tam gdzieś fifuje.
A ja... O, gdzieś tam jest. A jest, tylko cień widać. No dobra, a ja będę już zaczynam ustawiać tutaj. Żeby wreszcie jakiś efekt był, także wskakuję na krzesło. I się dzwonimy za chwilę. Dobrze, jeszcze trzeba będzie popróbować, czy aby nie stare jakieś albo coś.
Nie rozwodniony.
Nie zepsute, tak. Dobrze, pozdrawiamy bez żartów.
Pozdrawiamy serdecznie. I jest pan Krzysztof. I co pan, panie Krzysztofie, myśli o...
Nie wiem, co tam nakupione, a za dużo półek jest zrobione.
Za dużo półek, nie?
No.
Trzeba ten...
Trzeba dokupić. Czekaj jeszcze. Aha, dobra.
Bo tu chcesz bo tu już nic nie przychodzi. Tu tylko ta górna półka też chcesz zapełnić.
Coś na górze musi stać, nie? No tak, żeby wiesz, światło jest w sumie. Zawsze można
Potem do...
stanąć i ten. Poczekaj, to jest to, to jest to.
No nie, to wszędzie ten.
Teraz tak, jedna niżej, drugie wyżej.
No mało alkoholu.
Słucham?
Że mało alkoholu. To cały problem nas w życiu.
Mało właśnie.
How are you?
I'm fine.
You are fine? You are happy working for a Polish <laughs> boss?
This is first time for me.
First time.
Yes, but enjoy.
I hope it will be better than with Japanese, because with Japanese you've got some problems, yeah?
Okay. I hope too.
Yeah, still better and better. I hope you can open in a few days and business will be going.
Są takie.
Yeah, so I make video when you're cleaning and you can say goodbye.
Są panu potrzebne.
Goodbye.
I hope see you guys come to enjoy our restaurant when we open.
Thank you very much.
No dobrze, my tu cały czas jeszcze, ale taki, no tak, żeby pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Tu jeden stolik tam, ja powiedziałem niefortunnie, że palarnia, ale przecież to nie palarnia, tylko po prostu, no też palarnia, no ale to nie stricte palarnia, że ten, ale zobaczcie, jak to wygląda. Ktoś tam się przyczepia, że palarnia. Zobaczcie, jeszcze jest światło dzienne. Oczywiście tu jeszcze młotki, nie młotki, śrubokręty leżą. No tu trzeba dokupić. Wiecie co, to jest jednak przedsięwzięcie nie byle jakie. Lampy też ładnie świecą.
Tutaj jest pani menadżer.
Awesome.
Pani menadżer Fifi. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Pan posiłkowy menadżer Chemik.
Tak.
No i tak to mniej więcej, zobaczcie. No, początkowa wersja ustawienia, czyli to jest ten kącik taki kanapowo coś tam.
To jest Tak, tu jest beer room.
Tu będzie, ale na razie, że tak powiem, nie ma co się spieszyć.
Tam jest stoi pokój aktualnie niechcący otwarty, bo śmierdzi tam.
Tak, to tam mi się majty suszą na górze. No i ja, żeby tak złapać. O, zobaczcie.
Nie. Nie. Domowy pokój, bo
Tylko trzeba jeszcze zatowarować, a to jeszcze nie to, jeszcze potem kuchnia.
Only them as like we just
Zobaczcie, jeszcze nie jest otwarte, a codziennie ile śmieci. Ja już to pokazywałem wcześniej. Znowu dzisiaj tyle, nie? Mówię, tu są te dwa stoły. Ulica pęka w szwach. Pan kebab też. Nie, tutaj nie widać, to jest chyba jednak za jasno jest. Ale już taki pierwszy klimacik się robi. Moim zdaniem.
And do you know if for new job or
Fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie.
trying to stay at all somewhere?
Czyli jeszcze kilka dni. A, tu już jest. O, mogę pokazać. Tu jest zatowarowanie też zrobione. Tu też na razie światło się nie pali, ale w oszczędności trzeba wprowadzać.
Yeah.
Także no i jeszcze poukładać i tak dalej. No. Także do potem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Czy można coś zamówić?
No oczywiście, że można, bo rozumiem, że to jest taka próbna rozmowa.
Ale widzę, że pan otworzył bar, ale licho na półkach.
Jak wódeczki, rumy, whisky. Czego by sobie pan zapragnął, mogę podać. Po drobnym instruktażu, jak to podawać.
No to poproszę instruktaż na początek. <laughs>
Wódeczkę pijemy z przyjemnością.
No.
Wszystko inne to co sobie pan zażyczy. Muzyczka może być, piwo z kija, tylko że jeszcze piwo nie dojechało, ale jutro dojedzie.
Tak. Czyli jest i nie ma. Czyli pojawia się i znika.
Jest i nie ma. Znaczy, no ja się tutaj trochę kryguję, żeby pić znienacka, bo widzę pana inwestora tak po przekątnej, że patrzy.
Ja wiem, bo pan inwestor jest tajemniczy panem inwestorem, więc musi być zawsze gdzieś, wiesz, szarą eminencją, no.
Ten. Natomiast no dzisiaj tutaj posiedziałem, popatrzyłem i jestem przekonany co do tego biznesu. Nawet myślę, czy nie rzucić nauczania i nie nająć się tutaj na pomoc kuchenną.
Barmana.
Albo na barmana.
Na barmana to by się, tak, nie?
Lepiej barmana.
Dobrze, ma wygląd, tak.
Nadaje się, nadaje się.
Tak.
Nadaje się na barmana.
Ja mogę zagadywać, nie ma problemu.
Tylko buty na koturnach i <laughs>
To się załatwi, długie spodnie, no to ja do pracy tak noszę, żadna zmiana. Musisz mnie tylko pouczyć, bo wiesz, że ja to ugotować ani ten to nie za bardzo.
No i... Nie, tego nie trzeba.
Ale porozmawiać.
Baby z boku, znaczy kebaby chciałem powiedzieć.
Tak. Porozmawiać po polsku, po angielsku jakoś tam dam radę.
Tak.
Na inne języki to tak bardziej na migi. To
But sprechen Sie Deutsch?
A, ja. Tik, tik.
<laughs> No i proszę, i wyszło już to.
Nie, to naprawdę to...
No dobrze.
Nie no to pamiętaj, że wolontariat jest obiecany, więc tutaj jeden dzień na pewno wpadnę i będę.
Ale ja nawet nie muszę pamiętać, ten cały internet huczy i grzmi, że jest właśnie obiecany.
Te testy robimy, klimatyzacja jest przyjemnie, szczególnie tu się stoi jeszcze ta klimatyzacja plus ten wentylatorek, to naprawdę jest bardzo okej.
No. Tak, tak. Jest przyjemnie.
Dwie lodówki uruchomione, światła prawie gotowe. No tak naprawdę co? Zbliża się krytyczny moment otwarcia.
No. Przeciągi, migotanie też się zaczyna.
Także... A tam do czego?
Tam już nie ma co migotać, ale no, tak wiesz.
A to byłeś lekarza zapytać, powiedział, że jeszcze z 50 lat następne początki.
Wszystko dobrze. Tak, powiedział, że niepotrzebnie wydałem tyle kasiory, bo wszystko dobrze.
Żeby się upewnić, że wszystko w porządku.
Pieniążków tyle, że... Powiedział mi to, co ja wiedziałem 20 lat temu, no.
Tak, że wszystko z umiarem.
No idź tam w cholerę tam. No.
Nie, no tak to i co, szykujecie się panowie.
Panie tajemniczy inwestorze, jakieś pytania do widzów?
No nie, do widzów nie.
Albo jakbyś chciał mnie na przykład zatrudnić.
Czy odpowiedzi?
To właśnie przeczytałem wszystkie komentarze, nic takiego, co by tutaj łącznie się.
A tak nie wolno, bo wyobrażasz teraz widzów.
Nie no, wszystkie są fajne, ale właśnie nic takiego, co by szpilkę wbiło w tyłek i od razu tutaj.
Aha, no to dobrze, Jezu, bo już...
A gdybyś mnie chciał zatrudnić, jakie bym musiał pytanie tam odpowiedzieć? Gdzie widzę siebie za 5 lat?
Podstawowe pytanie.
Tak.
Czy potrafisz mi wytłumaczyć, jak pracuje silnik diesla?
Jak silnik diesla pracuje?
Tak, na jakiej zasadzie? No,
No pracuję na takiej zasadzie, że mieszanina paliwowo-powietrzna zapala się pod wpływem wzrostu ciśnienia.
bardzo dobrze, przyjęty do pracy.
To...
No jest. Nie potrzeba iskry zapłonowej.
Tak, to było moje podstawowe pytanie na pracownika, nie, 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 na informatyka.
Za barem.
I okazywało się, że to jeśli umiał na to pytanie odpowiedzieć, jest bardzo dobrym informatykiem.
A, tak to nie wiedzą, jak działa silnik.
Tak, no jeżeli nie wie, to znaczy, że się nie interesuje życiem, jeździ samochodem, przyjechał do mnie autem, tak? I nie wie, jak pracuje silnik w samochodzie.
Więc nie
No to znaczy, że wiesz, ma komputer, ale nie wie, jak on funkcjonuje, tak?
z niego korzystać. No to jest też taka prawda, że w większości rzeczy i tak do pracy trzeba pracownika nauczyć.
Nie, nie.
Więc tak naprawdę to przygotowanie teoretyczne, no dobra, w niektórych branżach jest bardziej przydatne, w niektórych jest mniej przydatne, ale tak naprawdę człowiek się i tak zaczyna uczyć w momencie, kiedy zaczyna pracę.
Zgadzam się, wszystkiego go nauczę, ale jeżeli on tego nie wie, to znaczy, że nie ma ciekawości świata, ciekawości poznawania.
Tylko ciekawości świata.
I będzie na zasadzie tak, pokaż mi raz, a będę robił tak samo do końca życia. No po co ci taki pracownik?
Ale niestety tutaj to tak, ale niestety tutaj to jest częste podejście.
Rozumiesz?
I to nawet wśród, nie wiem, na przykład panowie naprawiają telefony komórkowe i teoretycznie on ma mikroskop, ma hotera, ma jakąś tam precyzyjną lutownicę, ale dasz mu coś innego niż telefon komórkowy, to on już nie wie tego zrobić, bo to jest coś innego, więc tak naprawdę nie rozumie mechanizmu, ale wie, jak
Dokładnie. Dokładnie.
No ale dokładnie, dokładnie, ale my nie jesteśmy w centrum naukowym czy kosmicznym, <laughs> tylko za barem i to ma być właśnie powtarzalność, czyli nalać lufę
powtórzyć.
No tak, ale właśnie o to chodzi,
No tak, ale
i do pieca, no.
że tak, przychodzi jeden dzień i nagle tego alkoholu w tym miejscu na półce nie ma. I ona już jest koniec. Ten pracownik jest wyłożony na plecy, nie jest w stanie funkcjonować.
No nie, no dobra, ale co ma silnik diesla do alkoholu w tym miejscu, no.
No właśnie tłumaczę tobie, że jeżeli on lubi, jest ciekawy świata i poznaje ten świat, to on w tym momencie wykombinuje jak, rozumiesz, jak to zastąpić.
to wie. Powiedzieć, nawet bez...
A już myślałem, że dinozaury wyginęły, no. <laughs> A jednak
No wyginęły, bo nie znały silnika diesla.
ostał się jeden.
A.
<laughs> Ostał się jeden jeszcze.
Ale nie no, w barze to też trzeba mieć takie predyspozycje trochę psychologiczne, no bo nie może być taka rozpierducha, że na przykład szyba wyleci pierwszego dnia, bo się panowie pobiją sztafetą, więc trzeba to jakoś tam
No tak, jak zaczniesz o diesel gadać, to będzie pusty bar,
Ale no
umieć.
no.
dlatego wiesz, no ja takiego biznesu nigdy nie miałem i to się nie nadaje troszeczkę do tego, ale
Tak. Wiesz, że ja się mogę kłócić i o uziomach rozmawiać na live'ach do nocy, ale tutaj będziesz musiał tak.
Nie, no tak, no. Michał tutaj jest absolutnie moim zdaniem perfekcyjnym barmanem i w ogóle wszystkim, no.
Spróbuję. Na pewno któregoś dnia spróbuję.
na weekendy może przychodzić przecież.
Tak.
Tak? Bo masz wolne.
Tak, tak, zgadzam się.
Tylko poniedziałkiem tak pracuję, także
No to pięknie.
No dobrze.
zawsze jakaś nowa przygoda. A nigdy no, jakoś przez studia tak mi się udało zawsze przelawirować przez inne, że nigdy. A dużo osób miało w sumie doświadczenia na roku nawet, że chodziło gdzieś sobie tam dorabiać do barów, a nie miałem nigdy okazji.
Panie tajemniczy inwestorze, jeszcze jakby pan się przesunął, bo ja chciałem pokazać z innej perspektywy. O.
Tak. Znaczy, bo na mnie, ale mimo wszystko nie jestem tutaj najważniejszy.
No oczywiście ty jesteś w centrum.
Nie, ale zrobił
Nie, no jesteś, no barman jest najważniejszy, o właśnie. A ten mi tylko przeszkadza tam z tyłu.
kandydat.
Natomiast ciemno, sympatycznie się zrobiło.
Zobaczcie, jak wygląda. No fajnie wygląda, nie? Jest teraz ciemniej i tak dalej. Fajnie.
Fajnie, fajnie.
No dobrze, co?
Także co, pozdrawiam serdecznie twoich widzów. Bardzo miło się było zobaczyć.
Pozdrawiamy również. Ja też pozdrawiam.
Jak zaczniesz już tutaj funkcjonować, to pewnie się gdzieś tam u ciebie kiedyś na live'ie przyjdę przywitać, jak już zacznie śmigać, a tak to na razie do zobaczenia.
No nie u mnie, tylko u nas to po pierwsze.
Trzymajcie nas. Tak.
Nawet bym powiedział u pana tajemniczego inwestora, bo to...
Ale live, no powiedzmy, że tak.
No tak, no live'ik to u mnie będzie, tak.
U ciebie, live będzie u ciebie, ale pozdrawiam.
Chyba że jakąś maskę kupimy, jak temu.
Temu panu co tak.
Phil Konieczny, czy tam jak on tam. No dobra, bez śmichów, chichów, kończymy, pozdrawiamy.
Także pozdrawiamy.
Pozdrawiamy również.
A słyszałeś, że masz głos jak pan Cejrowski?
Tak, słyszałem.
Znaczy, no...
I że gdacza.
Ale widziałem, że masz buty, więc jest jakiś progres względem pana Cejrowskiego.
Gdaczysz, no.
Tak, tak, nie poseł.
Nie boso przez świat.
No, proszę bardzo. No, jakieś jednak... Nawet dinozaury się dostosowują do teraźniejszości. No dobrze, czyli żegnamy, dziękujemy, pozdrawiamy i do następnego dnia, czyli do jutra.
Żegnamy i do następnego.
Do jutra, do jutra.
Pa!
Do widzenia.
PalmowyKrzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.